Hotel Nasz Dworek. Okolice Kędzierzyna-Koźla. Światło. A sam Nasz Dworek wygląda tak. No, dostał mi się duży pokój. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Będę musiał wybrać któreś, ale jak znam życie, to wybiorę to łóżko. No, konkret, konkret. Nie lubię skosów, no ale akurat przy tak dużym pokoju nie ma to żadnego znaczenia. Dla mnie ważne jest, że jest biurko. Nawet drugi stolik jest. A jak wygląda łazienka? A łazienka wygląda tak. Całkiem konkretnie. Prysznic. No, da się żyć. Toaleta. Ręczniki. No jest dobrze, czego chcieć więcej. No to co? Trzeba iść do restauracji, coś zjeść. Nawet lodówka jest, jakby ktoś potrzebował. Duży, ładny pokój. Lubię duże, ładne pokoje. No to idę.